Moi drodzy, popatrzymy dzisiaj, jakby nie patrzeć na Jana Chrzciciela, który zawierzył wszystko Bogu, i na Heroda, który zawierzył, ale komu? <laughs> No właśnie. Bo patrzymy też na rok jubileuszowy, bo myślę, że trochę mało w niektórych miejscach jest ta sprawa w ogóle podnoszona do tego, żebyśmy się tym ucieszyli, co jest darem Kościoła powszechnego dla każdego z nas. No ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy dzisiaj do Ciebie w tę pierwszą sobotę miesiąca i prosimy Ciebie, abyś królując w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan, i prosząc, abyś wszedł do każdego serca, każdego człowieka, który dzisiaj gdzieś staje przed komputerem, smartfonem, czy czym, czymkolwiek, przez co ten przekaz dociera, aby każdy podjął tą decyzję: tak, chcę Tobie, Jezu, ufać, chcę, byś był moim Zbawicielem i Panem. A w siedemset pięćdziesiątym siódmym punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego, codziennie przez nas czytanego tutaj na kanale, słyszymy słowa: Kościół nazywany także Górnym Jeruzalem i naszą Matką, Galatów cztery, dwadzieścia sześć, jest przedstawiany jako niepokalana oblubienica niepokalanego baranka, którą Chrystus umiłował i wydał za nią samego siebie, aby ją uświęcić. Efezjan pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, którą złączył ze sobą węzłem nierozerwalnym i nieustannie ją żywi i pielęgnuje. Efezjan pięć, dwadzieścia dziewięć. Dziękujemy Ci za tę pewność tego, Panie, że Ty żywisz swój Kościół i pielęgnujesz, abyśmy faktycznie mogli wzrastać. Amen. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii z dnia. Będzie to fragment według świętego Mateusza, rozdział czternasty, wersety od pierwszego do dwunastego. W owym czasie doszło do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel, on powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził. Bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi, a ona przedtem już, podmówiona przez swą matkę, daj mi tu, rzekła, na misie głowę Jana Chrzciciela.
Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na, na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc katar, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, ona zaś zaniosła ją na swej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten fragment często jest nazywany fragmentem utraty głowy dla kobiety, a właściwie utraty głowy, bo nie tyle dla kobiety. Jeden Jan Chrzciciel utracił głowę dla Boga, a Herod utracił głowę dla kobiety, bo gdyby rzeczywiście przemyślał to, na co się pisze, to nigdy takiego zobowiązania by nie podjął. Tutaj rodzi się pytanie też, czy w takim układzie możemy wypełnić dobre, możemy wypełnić zobowiązanie, jeśli w trakcie, w trakcie zobowiązania dorastamy do tego, że to jest coś słabego, że, że to jest coś grzesznego. Czy zobowiązuje nas wtedy to, żeby to dopełnić? No oczywiście, że nie. No bo kiedy człowiek widzi, że zobowiązał się na coś grzesznego, to powinien po prostu zwyczajnie zawrócić z tej drogi, kiedy nawet jego zobowiązanie jest na tym poziomie. To jest ważna podpowiedź dla nas. Co z tej dzisiejszej Ewangelii wynika? Radykalizm Jana pokazuje nam, że jeżeli człowiek kocha do końca, to musi się także liczyć z tym, że Bóg może poprosić o największą ofiarę z jego życia. I Jan jest na to gotowy. Herod wie, jak powinien robić, a jak robić nie powinien. Jan nie zmienia zdania wobec tego, co widzi, by ocalić swoje życie. Dla mnie osobiście to są tak najbardziej widoczne dzisiaj owoce działania Ducha Świętego w tych krajach, w których chrześcijanie różnych denominacji, tutaj akurat ci, którzy prześladują chrześcijan, w ogóle nie biorą pod uwagę, czy ktoś jest prawosławny, czy ktoś jest katolikiem, czy ktoś jest zielonoświątkowcem. Ważne, że wyznajesz Jezusa jako Boga. Oni wszystkich traktują równo. Ci zradykalizowani, dziwni ludzie, bo nie wiem nawet jak ich nazwać, którzy każą się wyprzeć Jezusa, by ocalić życie. Słuchajcie, chrześcijanie są najbardziej prześladowaną liczbą ludzi na świecie, najbardziej, najbardziej prześladowaną grupą na świecie. Codziennie ginie nas około piętnaście osób, tak mniej więcej, czasami więcej, czasami mniej, za wiarę.
I idzie ocalić swoje życie, wypierając się Jezusa. To są konkretne sytuacje, które mają miejsce. Oczywiście chrześcijan się bardzo dużo rodzi nowych w wymiarze przy, przyłączania się do Kościoła. To wiele razy mówiliśmy. To jest nawet mówimy o kilkunastu milionach rocznie ludzi, którzy przyjmują w katolicyzmie chrzest. Zarówno dorosłych, jak i, jak i, jak i dzieci. To jest, my się ciągle rozrastamy. Oczywiście <laughs> znowu ktoś powie, no ale ksiądz nie widzi, co się dzieje w Europie. Europa, tak jak określił ją papież Franciszek, ona się kurczy. Ona się kurczy przez to, że ludzie odrzucili Boga. Przez to, że jest, staje się coraz bardziej laicka na poziomie dobrobytu, który sprawia, że ludzie bardziej przypisują wszystko sobie niż komukolwiek, kto tym światem kieruje i tym światem zarządza. Więc ta Ewangelia powinna nam pokazywać, że jeżeli idziemy za Jezusem w tym radykalizmie wiary, to gdyby nasza wiara była dojrzała, to nie balibyśmy się, tak jak Jan, zmierzyć nawet z oddaniem życia za konkretne wartości, przed którymi, przed których wyborem możemy być postawieni. I w dzisiejszym pierwszym czytaniu mamy z kolei kolejne słowa o jubileuszu, ponieważ Pan mówi o roku jubileuszowym. My ten rok w tym roku przeżywamy, rok jubileuszowy, który w chrześcijaństwie jest co dwadzieścia pięć lat, papież otwiera drzwi, są przy, przy tym konkretne spotkania. Takie spotkanie odbywa się chociażby teraz w Rzymie dla młodych w tych dniach. Do tego są przywiązane konkretne łaski. Myślę i wydaje mi się, że w wielu miejscach gdzieś jest to jakby zaniedbane, że gdzieś jest to jakby niedostrzeżone, jakby pominięte, jakby gdzieś było to związane z jakimś niedowierzaniem, że Kościół rzeczywiście szafuje konkretnymi łaskami, które są związane z tym rokiem jubileuszowym. Jeżeli rzeczywiście chcemy głębiej wejść w te sprawy, poczytajmy na ten temat, jakie łaski płyną do nas, chociażby z odwiedzin tych sanktuariów, tych miejsc, bo to ma koncentrować się na zmianie naszego życia na lepsze. To nie są łaski dla samych łask. To nie jest tak, że my coś otrzymujemy od Pana Boga tylko, żeby otrzymać. To wszystko jest po to, żeby nasze życie wydawało obfitsze owoce.
Taka jest zasada udziału w tych odpustach jubileuszowych, w tym roku jubileuszowym, który przeżywamy. I wiecie, w życiu świętych i błogosławionych na przykład patrzymy na, na życie świętej Rity, która pielgrzymuje w tym, jeśli dobrze pamiętam, tysiąc czterysta dwudziesty chyba piąty rok, czy tysiąc czterysta, już nie chcę teraz was kłamać, do Rzymu. Tam są ciekawe historie w ogóle, kiedy ona dostaje pozwolenie na opuszczenie zakonu i, i to wszystko to jest przebogate w treści, jeśli chodzi o, o to, jak się w, ty, w tym wszystkim zmaga, o tych przygodach, które ma, kiedy wyrzuca pieniądze, kiedy wyrusza w podróż tylko dlatego, że oczywiście ku złości sióstr, które razem z nią są, no bo przecież Pan Bóg się o to wszystko zatroszczy. Naprawdę to jest wielowiekowa historia Kościoła, której szczególnie głęboko przeżywali ludzie rozumiejący ducha katolicyzmu, ducha tego powszechnego, tak, Ducha Świętego, który prowadzi przez te jubileusze do odnowienia wiary. No, myślę, że wielu spośród nas, kiedy wejdziemy głębiej w to, co jest darem tego roku jubileuszowego, będzie mogło uporządkować bardzo wiele rzeczy w swoim życiu i tego z serca wszystkim życzę, szczególnie dzisiaj, w pierwszą sobotę miesiąca. My jesteśmy na ulicy w Kołobrzegu, koło latarni, więc polecam Was też naszej modlitwie i polecam nas Waszej modlitwie. Polecam wobec tego, że no, będziemy rozmawiać, będziemy robić najróżniejsze, najróżniejsze przedsięwzięcia ewangelizacyjne, które mia- będą miały na celu w jakiś sposób dać choć odrobinę przestrzeni do spotkania z Bogiem. I właściwie tutaj postawię kropkę. Wszystkich pielgrzymów też z serca błogosławię. Jak mówię, wczoraj z wielu miejsc wyruszyły pielgrzymki. No i do zobaczenia jutro. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Pod spodem oczywiście zrzutki trwające, no bo, no bo dziękuję każdego dnia Bogu za Was, za to, że w całej tej sytuacji żeście nas też nie zostawili. Amen.